Cześć, witajcie kochani. Dwie szybkie informacje dla Was. Pierwsza odnośnie jutrzejszego live'a. Niestety nie będzie mógł się on jutro odbyć. Będę miał parę rzeczy na głowie i tak naprawdę moje myśli będą też gdzie indziej, więc nie chcę jutro tego live'a robić, bo on będzie po prostu taki może nawet trochę bez sensu, więc lepiej go zrobić w piątek na spokojnie o godzinie 20, także piątek o godzinie 20, piątek 12, jeżeli się nie mylę, i wtedy odpowiem na Wasze pytania. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości i w ogóle coś tam potrzebujecie z czymś pomocy, to tak naprawdę napiszcie w komentarzu na dole, będę miał wtedy wszystkie Wasze pytania w jednym miejscu i też będę mógł po kolei na te pytania odpowiedzieć. Więc jak najbardziej pytania zamieszczajcie w komentarzu, więc przypominam, jutro w czwartek o godzinie 20 nie ma live'a, przekładamy go na piątek 12, godzina 20. Piszecie komentarze na dole. I druga informacja, na chwilę obecną zawieszamy na razie te granie pieśni, jeżeli chodzi o kurs organowy. Musimy zająć się czymś innym. To w sumie mogę Wam już troszeczkę tam zdradzić, zajmiemy się troszkę bardziej techniką gry i może nawet nie tyle techniką, co konkretną częścią ciała, że tak powiem, jeżeli chodzi o grę, mianowicie zajmiemy się nogami, więc musimy jakby to już wprowadzić grę na klawiaturze nożnej. Wiem, że wiele osób na to również czekało. Zajmiemy się najpierw teorią, żeby to wszystko jakby tutaj odpowiednio sobie wyjaśnić, żeby wszystko było jasne i później będziemy zajmować się troszkę bardziej taką praktyką, łączeniem później z manuałami te ręce, znaczy z manuałami nogi będziemy łączyć tutaj z rękami i będziemy sobie dalej, może nawet za jakiś czas wtedy kontynuować serię z harmonizacjami pieśni. Oczywiście wiadomo, że też w międzyczasie może się jakaś pieśń pojawi, bo tego absolutnie nie wykluczam, ale chcę się skupić teraz przede wszystkim również na technice gry, a nie tylko na poszczególnych pieśniach. Więc to takie dwie najważniejsze rzeczy. Także piszcie komentarze na dole, jeżeli macie jakieś pytania. Przepraszam za zamieszanie, ale jak coś, to widzimy się, mam nadzieję, w piątek o godzinie 20 i w poniedziałek o 16 wtedy nowy odcinek na kanale. Tak więc dzięki wielkie, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, kliknijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo wtedy o live'ach również będziecie otrzymywać powiadomienia. Może jakieś nowe live'y się pojawią też jeszcze w międzyczasie, może coś ciekawego będzie się działo. Zobaczymy. Na razie nic nie zdradzam, nic nie obiecuję. Do zobaczenia w takim razie w piątek o godzinie 20. Czekam na Wasze pytania. Trzymajcie się, dzięki. Hej!